Alicjo, dziecko, uspokój się.
Sama chciałaś! Po co kucałaś przy norce?
Za chwilę wylądujesz po drugiej stronie ziemi. Tam, gdzie ludzie są do góry nogami.
Ale oni przecież chodzą na rękach!
Zjedz mnie.
A ja cię nie zjem. To będziesz w kółko powtarzał: zjedz mnie, zjedz mnie, zjedz mnie, prawda?
Tak.
Gruba tak, że to powinno być karalne. Taka gruba się nie zmieści w żadnej normie.
Chodziło mi o to,
Chodziło jej! Nie widzisz, że tu się pływa?
Ja schowam nagrodę do kredensu. Dziękuję. Dziękuję.
Mało jeszcze widziałaś.
Płacz, syneczku, płacz, płacz, dobry na łzy. Kto ma płakać, jak nie ty?
Kim jesteś? Jestem Alicja!
Królowa toleruje tylko kolor czerwony.
Taka tradycja!
Cześć, podobał Ci się spektakl?
Tak.
A która postać Ci się najbardziej podobała? Alicja fajna była dziewczynka? Czy trochę zwariowana?
Fajna.
No nam się podobała. Fajnie było.
A co się pani najbardziej podobało?
E, Alicja.
A Alicja to była mądra dziewczynka, czy taka troszeczkę zwariowana?
Zwariowana.
A dlaczego?
Bo taki był świat.
A chciałbyś przeżyć taką historię, jak Alicja przeżyła?
Tak.
Alicja w Krainie Dziwów, w Krainie Czarów, to może się zdarzyć u nas? Czy to jest nasz świat?
No myślę, że wszędzie, wszędzie się zdarza Alicja w Krainie Czarów i każdy z nas żyje w takim świecie trochę zwariowanym, trochę czarodziejskim.
A czy mamy taką, takie królowe, które chodzą i ścinają głowy? Zdarza się?
No myślę, że tacy ludzie też nas otaczają. No i wszyscy, no niestety musimy się z tym pogodzić, że nie zawsze jest pięknie i kolorowo i takie królowe są.
Ale dzisiaj chyba było pięknie i kolorowo.
Dzisiaj było pięknie, kolorowo, bajkowo, bardzo ładne stroje, bardzo piękne występy.
Która postać ci się najbardziej podobała?
Alicja.
Gdyby miał pan być jakąś postacią z Alicji w Krainie, w Krainie Dziwów, to kim byłby pan?
O, kim bym był? To mi najbardziej pasuje. Znaczy widziałem siebie w tej roli, tak? Bo tak na co dzień żona rządzi, ja wykonuję czynności pewne.
Ale jakby miał pan zaszaleć? To kim?
Gdybym miał zaszaleć. Hmm.
Nie, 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 królikiem nie. Pani...
Karpiem?
Nie, karpiem nie, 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 zdecydowanie nie. O, tak myślę, myślę te postaci.
Do ciebie kapelusznik pasuje.
Znaczy, kapelusznik może być, tak, kapelusznik może być jak najbardziej.
Tak może być. A dlaczego, wa- a dlaczego warto pójść na Alicję w Krainie Dziwów? Czy nie warto?
Warto, e, bo było bardzo śmiesznie.
Dlaczego?
Podobało mi się.
No bo latała siekierą i chciała zabić swojego króla albo tego królika.
A znasz takie królowe? Trochę zwariowane, trochę porywcze?
E, nie. <laughs> W bajkach.
Jestem Alicja, tak mi się wydaje. Tak mówili do mnie wszyscy, tłusty, tłusty, śliscy. Stop!
Powiedz mi, gdzie jestem? Albo chociaż kim?
Więc to wszystko pewnie to czyjś wredny żart.
To świnia!
Czy tak powinno się mówić o dzieciach?